Cześć widzowie, witam wszystkich. Dzisiaj taki y, szybszy filmik. Mamy puchę. Puchę, puchę, puchę. A w tej puszce wygięta karta. PogChamp, widzicie to? Patrzcie, jaka wygięta. Tu aż wychodzi. Y, te puszki nie mają naklejek takich. Y, także to jest dla porównania, ale y, materiał jest ten sam. Trochę są luźniej zapakowane. No ale reszta jest taka sama. Y, otworzymy i zobaczycie, co tam są za boostery w środku. To, jak się uda. Gdzie ja dam? Tu są nożyczki. Tak. Y, także co? Subskrybujcie, lajkujcie. Zapraszam Was na y, PokeWave. Link macie w opisie, macie też w przypiętym komentarzu. Y, przy rejestracji dodatkowy jeden procent z tego, y, jak właśnie przez ten link się zarejestrujecie. Y, mamy już tą puszkę. Zobaczmy, co tu jest. Co tu są za boostery? O mój Boże. Co z tą kartą się stało? O. Yy. Mm. Yy. No, tak. Tak. Yy. Aż nie wiem, co się powiedzieć. Co jest? Wy to... <laughs> Czy, co? Czy wy to widzicie? Co to? Ja pierdzielę. Naszym oczom ukazują się boostery, tak jak Sword i Shield. Sword i Shield. Lost Thunder?
T. I Steam Siege. Tu miał być Cosmic Eclipse. A jest Lost Thunder. Ty, ale Lost Thunder nigdy nie otwierałem. No i co? Yy, mówiłem, że szybki film. To chyba wiemy co. Oh, Lost Thunder. Proszę, nigdy nie otwierałem. Nigdy. Mój pierwszy raz. Hmm. O. Nie wiem, jak tu kod jest. Czekajcie, go całkiem schowam. Okej. Nie widziałem go. Bo nie wiem, jak to jest odwrócone, słuchajcie. No to lecimy. Energia ognista. Fluffy. Holly. Sudowoodo. Slowpoke, ale dziwne. Capture. Alalański Diglett. Natu! Ty ten Natu gdzieś nie był jeszcze? Chikorita. Rojku! Jest y, reversem. A rzadką kartą Blissey! Mamy holo. Mamy holo. Mój kot był odwrócony. Jest biały. Uuu. Kurde. Git. Piękna. Ty. No nie no. Kozak karta.
Hmm? Ta też. Ta też jest kozak. Nie. Ona się wyprostuje w toploaderze? Chyba nie. Chyba nic z nią nie będzie. Jest taka twarda, pozginana. Mamy Raikou. Ej, kozak! I mamy Blissey. Fajne karty. Dobra. Ja słuchajcie, kończę. Reszta, jak wbijecie sto łapek. Ok, git. Taki szybki dzisiaj film, bo się śpieszę. Zaraz jadę. Yy, także co? Yy, link macie w komentarzu, w opisie, wbijacie jeden procent. Ja jeszcze dostaję coś tam z tego. No i co? Do zobaczenia!